Diablo 2 i twoja stara. Serio? Dlaczego tak dużo czasu musiało mi zająć, żeby zorientować się, że to jest pomysł. Jakoś wiedziałem, że to jest najgorsza rzecz, jaką zrobiłem na kanale, ale cały czas nie mogę przeżyć tego, że kontynuowałem to. Raven coś tam napisał, żebym zrobił film, jak reaguję na żarty o twojej starej, czy tam twoim staremu. No i stwierdziłem, że nie wiem, może jak zrobię coś takiego, jakby zainspiruję się komentarzem, to może więcej ludzi zacznie komentować i jakoś będziemy napędzać coś ciekawego. I stwierdziłem, że no może coś zrobię, mimo że nienawidzę żartów o twojej starej. I kiedyś jak byliśmy u Kusiego, to właśnie Kusi puścił, nie wiecie kto to jest Kusi. Znaczy część wie, część nie wie. Byliśmy u Kusiego i puścił, nie wiem czy on, czy ktoś, ale słuchaliśmy właśnie żartów o twojej starej, chyba dokładnie tych, których używam w swoich filmikach. I było tak beznadziejne, że musiałem wyjść. <laughs> Nie mogłem po prostu... A oni się śmiali, może nie z wszystkiego, ale... No to też było dawno. No ostatnio byliśmy u Chrisa. Nie wiecie kim jest Chrisu. Znaczy wiecie, ale... <clears throat> I Chrisu mówi, że no... Ostatnio oglądałem twoje, tylko że nie lubię żartów o twojej starej, więc wyciszyłem film i <laughs> tak oglądałem, a ja do niego super, ja robię tak samo. Raven się dołączył, no, że też mu się nie podobają te żarty o twojej starej, tak ogólnie jako tak jakby forma kawału, żartów i jest tak to po ja to robię. I dopiero wtedy jakoś do mnie dotarło, przecież mi się to nie podoba. Ja kompletnie się w tym nie odnajduję. W odcinku o podsumowaniu roku na YouTubie powiedziałem coś, że chciałbym się rozwijać artystycznie. K***ać. Rzeczywiście, no. No debil. Rozwijać. Chyba tylko postać swoją rozwijałem w grze. Zrobiłem jeden odcinek i powinienem stwierdzić, że dobra, zostawiam to. Próbowałem czegoś z... Podobają wam się światełka? To chyba w ogóle nie działa. Spróbowałem coś stworzyć z komentarzy. Jakieś coś śmiesznego. No i dobra, i teraz przechodzę do kolejnej rzeczy. Ale nie wiem, wyłączyłem myślenie i stwierdziłem, a w sumie zrobię z tego serię.
Serię. Diablo 2 i twoja stara. Jestem dzisiaj tutaj, żeby powiedzieć, że no już po prostu chcę mieć to z głowy, już chcę to skończyć, już kompletnie... Ale się unoszę, bo sam jestem na siebie zły, że w ogóle do czegoś takiego dopuściłem, że byłem taki leniwy i stwierdziłem, że no dobra, idziemy w to. I dopiero później, to jest trochę tak jak pracujesz gdzieś, gdzie jest... Ale dalej tam pracujesz i dopiero po 10 latach stwierdzasz, co ja... I ja właśnie miałem taki moment, tylko że trochę krócej to trwało, że zrobiłem parę odcinków i co ja robię? Nani yatten no? Baka janai no anta. Nisemono da. Impostor da. Ale miejmy to już z głowy. Diablo sono ni to kimi no okasan. Saigo no epizodo.
Twoja stara gra w ping-ponga przy okrągłym stole. Twoja stara pieprzy głupoty przyprawami kanis.
Nie ska! W końcu koniec. Jezu. Nigdy więcej głupich pomysłów. Już nie będę się słuchał Ravena. Dobra, skończyliśmy. Trzymajcie się.